Witam Ciebie serdecznie na kanale Zew Ducha. Dzisiaj porozmawiamy na temat telepatii i solfeggio, czyli połączenia myśli poprzez wibracje. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co łączy nas na poziomie subtelnym, energetycznym? Dlaczego czasem myślimy o kimś, a ta osoba do nas dzwoni? Albo dlaczego odczuwamy czyjeś emocje, mimo że jest daleko? Wszystko to może być efektem telepatii. Zjawiska, które od wieków fascynuje ludzkość. Telepatia to zdolność przekazywania myśli, emocji i obrazów między ludźmi bez użycia słów. Co ciekawe, wibracje jak częstotliwości Solfeggio odgrywają kluczową rolę w otwieraniu umysłu i dostrajaniu go do subtelnych energii, które umożliwiają takie połączenia. W dzisiejszym materiale opowiem Wam, jak Solfeggio może wspierać rozwój telepatii, jakie rodzaje telepatii możemy wyróżnić oraz jak każda z tych częstotliwości może nas wspierać w budowaniu głębszych połączeń z innymi. Zjawisko telepatii od zawsze kojarzy się z przekazywaniem myśli na odległość. Jednak to, co sprawia, że telepatia staje się możliwa, to dostrojenie się do właściwych wibracji, takich jak te z gamy Solfeggio. Każda częstotliwość wibracji ma swoją unikalną moc, która może pomóc nam otworzyć umysł na głębsze połączenia energetyczne. Dzięki Solfeggio możemy wzmacniać nasze zdolności telepatyczne, ponieważ te częstotliwości pomagają nam uwolnić blokady, dostroić się do wewnętrznego spokoju i skupić naszą intencję na komunikacji bezpośrednio z umysłu do umysłu. Przejdźmy teraz do omówienia trzech głównych rodzajów telepatii i zobaczmy, jak Solfeggio może pomóc w ich rozwijaniu. Pierwszy rodzaj telepatii, jaki omówimy, to telepatia spontaniczna z Solfeggio. Telepatia spontaniczna to najczęstsza forma tego zjawiska. Pojawia się zwykle w chwilach silnych emocji, kiedy martwimy się o kogoś bliskiego lub nagle czujemy, że musimy się z kimś skontaktować. W takich momentach nasze umysły mogą być dostrojone do tej samej częstotliwości, co umożliwia połączenie. Częstotliwość Solfeggio trzysta dziewięćdziesiąt sześć herców, która pomaga uwolnić lęk i poczucie winy, może być szczególnie pomocna w rozwijaniu telepatii spontanicznej.
Uwalniając się od wewnętrznych blokad, jesteśmy bardziej otwarci na intuicyjne połączenia i odbiór subtelnych sygnałów z otoczenia. Kolejnym rodzajem telepatii jest telepatia eksperymentalna z Solfeggio. Telepatia ta może być również badana w kontrolowanych warunkach, jak eksperymenty, w których naukowcy próbują przekazywać symbole czy obrazy na odległość. Aby telepatia była skuteczna, umysł musi być w pełni skoncentrowany i dostrojony. Częstotliwość pięćset dwadzieścia osiem herców, znana z transformacyjnych właściwości, może pomóc w pogłębianiu koncentracji i otwieraniu umysłu na przekazywanie informacji na poziomie energetycznym. Ta częstotliwość wspiera regenerację, harmonię i pełne skupienie, co jest kluczowe w eksperymentalnych formach telepatii. I na koniec opowiem na temat telepatii między człowiekiem a zwierzęciem z Solfeggio. Wiele badań i opowieści wskazuje na możliwość telepatycznej komunikacji między człowiekiem a zwierzęciem. Zwierzęta, będąc bardzo wrażliwe na subtelne energie, mogą wyczuwać nasze myśli i intencje. Tutaj z pomocą może przyjść częstotliwość siedemset czterdzieści jeden herców, która sprzyja oczyszczaniu i wyzwalaniu intuicji. Oczyszczenie mentalne i emocjonalne, które przynosi ta częstotliwość, może pomóc nam lepiej zrozumieć język energii zwierząt i otworzyć kanały komunikacyjne na poziomie telepatycznym. Jak Solfeggio wspiera telepatię? Każda częstotliwość Solfeggio może wspierać różne aspekty telepatii, pomagając nam dostroić się do subtelnych wibracji, które łączą nas z innymi. Nie ma jednej najlepszej częstotliwości do rozwijania telepatii. Wszystko zależy od intencji, stanu umysłu i potrzeb. Częstotliwości takie jak trzysta dziewięćdziesiąt sześć herców, pięćset dwadzieścia osiem herców czy siedemset czterdzieści jeden herców, a nawet osiemset pięćdziesiąt dwa herce mogą pomóc nam w różnych aspektach telepatycznych połączeń. Od intuicyjnego zrozumienia po koncentrację i otwarcie umysłu na nowe formy komunikacji.
Podsumowując, telepatia i solfeggio to dwie potężne siły, które wspólnie mogą pomóc nam w odkrywaniu głębszych połączeń z innymi. Niezależnie od tego, czy chodzi o spontaniczne myśli, eksperymentalne badania, czy komunikację ze zwierzętami, częstotliwości solfeggio wspierają nas w dostrajaniu umysłu i otwieraniu się na subtelne energie. Jeśli chcecie dowiedzieć się więcej o tym, jak solfeggio wpływa na nasze życie duchowe i energetyczne, to zachęcam do subskrybowania kanału Zew Ducha. Na moim kanale znajdziecie więcej materiałów o medytacjach, częstotliwościach solfeggio czy rozwoju duchowym. Podzielcie się swoimi doświadczeniami z telepatią i solfeggio w komentarzach. I do zobaczenia w kolejnym materiale.